Wydawnictwo Lind and Company przedstawia Magdalena Kornak. Apofenia. Czyta Filip Kosior. Na tym jednak wiedza Kiliańskiego o klientach zaczynała się i kończyła. Nie miał więc bladego pojęcia, co tę uroczą, aczkolwiek wyraźnie wzburzoną parę do niego sprowadzało. Jedno było pewne. Nie była to kawa parzona przez Karinę, gdyż tej z góry odmówili, zadowalając się szklankami wody. Pozostała jedynie chwila, żeby wiedza ta została mu ujawniona. Dzień dobry, witam państwa serdecznie, Szymon Kiliański. Co państwa do mnie sprowadza? Innymi słowy, czym szanownym państwu mogę służyć? Zapadła chwila niezręcznego milczenia. Para wymieniła się porozumiewawczymi spojrzeniami, po czym głos zabrał Ludwik Borecki. Drogi panie mecenasie, nie zawracalibyśmy panu głowy, gdyby sprawa nie była poważna, a przede wszystkim pilna. Jest pan naszą jedyną nadzieją, a ściślej nadzieją naszego syna Wiktora, bo to w jego imieniu przyszliśmy. Mówił rzeczowo Borecki, cały czas jednak nie wypuszczając z ręki dłoni żony, która z każdym kolejnym jego słowem roniła coraz więcej łez. W konsekwencji cały misternie wykonany makijaż spływał po mocno zarysowanych kościach policzkowych Luizy Boreckiej, zostawiając na jej twarzy czarne smugi tuszu. Panie prezesie, zamieniam się w słuch i uprzedzam, że proszę o szczerość. Kiliański zwrócił się do Boreckiego, podając jednocześnie pani Boreckiej karton chusteczek jednorazowych. Ludwik Borecki przełknął ślinę. Nawilżył usta łykiem wody. Spojrzał znacząco na żonę, a kiedy ta skinęła twierdząco głową, zwrócił się do Kiliańskiego. Panie mecenasie, dzisiaj z samego rana policjanci, podobno z Komendy Wojewódzkiej we Wrocławiu, zatrzymali naszego syna. O siódmej trzydzieści zadzwoniła do nas roztrzęsiona synowa, że po Wiktora przyjechały dwa radiowozy. Udało mi się jedynie z synowej wyciągnąć, że podobno chodzi o kwestie związane z posiadaniem pornografii dziecięcej. Trudno było się z nią jednak przez telefon porozumieć. Cały czas łkała i ledwo łapała oddech. W tym momencie do rozmowy wtrąciła się Luiza Borecka. Ale drogi panie mecenasie, przecież to niemożliwe. Nasz syn to dobry chłopak, on nigdy nie miał zatargów z prawem, on nawet mandatu nigdy nie dostał. Zrobiła krótką pauzę na złapanie oddechu, otarła kolejne łzy i mówiła dalej. To musi być pomyłka, przecież nasz syn sam jest ojcem. Jak on mógłby... Nawet nie chcą mi te słowa przejść przez usta. Jaka pedofilia, jakie zdjęcia, to przecież niemożliwe, to wręcz niedorzeczne. Panie mecenasie, niech pan ratuje naszego syna.